Trzy słowa.
Pójdźmy.
Pośmy.
Pójdźmy.
Pójdźmy.
Za.
Za.
Gwiazdą.
Gwiazdą.
Za łatwe.
Za łatwe?
No. Mhm.
Dobra, sporo.
Mikołaj.
Miała.
Mikołaj.
Biała.
Mikołaj.
Mikołaj.
Nie.
Gra.
Nie.
Za.
Nie.
Da.
Nie.
Nie. Mikołaj nie.
Wejdzie.
Wiąże.
Wejdzie.
Wierzy.
Wejdzie.
Wiezie.
Wejdzie.
Wiesie.
We.
Wa.
We.
We. Weź.
Wejdzie.
We.
Wej.
Wiezie.
Wejdzie.
Weście.
Gdzie.
Ście.
Gdzie.
Że.
Gdzie.
Nie.
Dź, gdzie.
Re.
Wejdzie.
Weżdże.
Wejdzie.
Wjeżdżę.
Nie ma takich słów!
Wjeżdża.
Wejdzie.
Weżdże. Wreszcie.
Wejdzie.
Wejdzie. Wejdzie.
Mikołaj nie wejdzie
Wiko- Mikołaj nie wejdzie przez
przez brudny
brudny komin pewnie będzie, no.
ciastka.
Księdza.
Ciastka. Ciastka.
Rzęsa. Sie, że, dże, dzie.
Ciastka.
Chrzestna.
Żeńszeń.
A, B, C. Ciasta.
Ciastka.
Ciasta.
K. Ciastka.
Ciasta.
K. A. Ciastka.
Ciastka. No.
Ciastka. I mleko były.
Ciastka i mleko. Miły.
Były
Ciastka i mleko były
zatrute.
zatrute. O Boże!
Tak. Śnieg. Śnieg. Śnieg.
Cze.
Śnieg.
Że.
Śnieg.
Czas. N, O, P, R, S, R, S,
Śnieg.
S, Sie.
Śnieg. Śnieg.
Siet. Sien, senny.
Nyny. Śnieg. Siny. I.
Sie.
Śnieg.
Sie.
Śnieg.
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 Stop.
Jestem uczciwa. Śnieg.
Pruszy.
Proszę.
Ostro.
Odkąd?
Ostro.
Okno.
Ostro.
Śnieg, proszę o
Ostro.
okno.
Ostro.
O mocno.
Ostro.
O. O.
Ostro.
O.
Ostro.
Oczko.
Śnieg pruszy oczko. Ostro.
Śnieg, proszę
Ostro. Ostro.
o.
Ostro.
Ostro.
Tak.